Hej, cześć, witajcie widzowie w kolejnym odcineczku ze skibidi Toilet Tower Defense i dzisiaj przejdziemy sobie mapkę Graveyard i ogólnie chciałbym to przejść tak, żeby było po prostu łatwo, więc biorę moje najlepsze postacie, oczywiście Spider TV widzowie, tutaj Scientist, dodatkowo kamera Repair Drone na naszego Upgraded Tytana kamerę. Jak macie mityki, to najbardziej polecam grać właśnie Upgraded Tytanem kamerą, dodatkowo możecie mecha wziąć zamiast Spider TV-ka i też dacie radę, tylko trzeba dobrze to ustawiać, no więc w sumie widzowie przetestujemy, czy w ogóle najlepszymi jednostkami to przejdę, można by też użyć inżyniera, ale mam taki fajny plan na bardzo fajny odcinek widzowie, taki właśnie na tej mapie, żeby zagrać sobie pod samych scientistów, bo scientistów, jak dobrze widzimy, jest już bardzo dużo tych postaci typu naukowiec, więc naprawdę mam fajny pomysł, żeby zrobić taki odcinek. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie suba z dzwonem, oczywiście jak chcecie zobaczyć taki odcinek, pod tym filmem zostawcie, to wiecie, będzie miło. No i słuchajcie, robimy po prostu taką taktykę jak zawsze, czyli tak jak było na Pumpkin Path. Ogólnie tutaj stawiamy jak najwięcej farmy, stawiamy 5 Pumpkin Farmerów, stawiamy 4 scientistów gdzieś tutaj, no i po prostu tytanów sobie, nie wiem, postawię gdzieś tu, myślę, w jednej linii, dodatkowo tutaj będą mieli drona, no i będą jakieś Spider TV-ki tutaj, żeby po prostu bronić, myślę, że nawet jeden może być tu, drugi tu, takie strategiczne miejsca i żeby po prostu bronić i żeby biły ile wlezie, nie? Bo jak nie będą biły, no to będzie słabo, więc musimy po prostu mieć bardzo szybciutko tutaj rozwinięte to wszystko. Ja myślę nawet, że takiego Spider TV-ka pierwszego byśmy dali tutaj, chociaż nie, najbardziej to by się opłacało tutaj, więc dobra, na razie to weźmy może tutaj Scientistę postawmy, bo aktualnie to aż laga miałem, dobra. I postawmy tego Spider TV-ka, widzowie, myślę, gdybym go dał tutaj, to byłoby naprawdę potężnie, bo on by chodził po całej tej linii, tylko czy ja go zdążę tak ulepszyć? No nie wydaje mi się, nie wydaje mi się. Dobra, czekajcie, dajmy kolejnego Pumpkin Farmera. Dobra, farmer siedzi, kolejny farmer, dobra, trzeci farmer. Mamy 5 farmerów i już to wszystko wygląda o wiele lepiej, ale dajmy może jakiegoś tutaj Spider TV-ka, żeby w ogóle to przeszedł, bo zaraz może się okazać, że te małe toalety mnie tutaj wykończą, więc widzowie, dajmy pierwszego Spider TV-ka. Później będę grał pod upgraded Tytanów kamery, także wiecie, kamery będą sobie tutaj strzelały, będzie wszystko ładnie, pięknie, tylko potrzebuję tutaj na pewno ulepszenia, potrzebuję tutaj też postawić kolejnych scientistów. Tak naprawdę tych scientistów tutaj wszystkich stawiam z jednego powodu. Wiecie, jak tutaj będą stali upgraded Titan Camerameni, no to żeby mieli bardzo łatwo do, no po prostu do tego, żeby mieli łatwiutko i żeby nikt ich nie stunował jakoś bardzo, bo będą stali w tej linii tutaj, no to wiecie, całkiem spoko to będzie wyglądało. Assassin Toilet mi poleciał, no nie jest dobrze, bo mamy bardzo mało HP. W tym momencie to ja muszę totalnie ulepszyć ten TV i bez tego TV-ka na ulepszeniu, no bym nie dał rady, więc w tym miejscu on musi być mega ulepszony. Chciałbym zrobić go też tutaj i chciałbym w ogóle zrobić tak, żeby te farmy troszkę ulepszyć. Wiecie, bez ulepszonych farm to tak, no później nie będzie oddawało, a najważniejsze, żeby na początku właśnie dużo mieć tej farmy porobionej. Na przykład, wiecie, każdy Pumpkin Farmer ulepszony za te 250, no i wtedy bardzo, a no nie, no zestunowali tutaj.
Dobra, to jak tam będą stunowali, to ja na razie idę w scientistów, nie? Bo to bez sensu. Jak będę tam czekał, to się nie doczekam po prostu. Za 1500 na piąty poziom Spider TVK myślę, że ulepszymy. No to będzie bardzo ważne, on wtedy będzie mocno smażył. Patrzcie, on tutaj smaży po 1000, a po 1400 co 0,6 to już będzie o wiele łatwiej nam ogarnąć takich nawet boss toiletów, więc zobaczcie, to będzie naprawdę, o, potężne, więc ja potrzebuję po prostu, żeby on tutaj smażył. Dodatkowo mamy już kolejne tutaj ulepszonka i jeszcze 250, to dawaj, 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 rozbij coś, dobra, nie zdążył, ale robimy kolejne tutaj farmy, tu za 500 i robimy jeszcze, słuchajcie, kolejnych scientistów, chociaż nie, dobra, scientistów na razie nie dotykam, bardziej bym chciał pumpkin farmerów zrobić, wiecie, na maksa ile tylko się da, bo oni później bardzo dużo dają i myślę, że nawet takiego autoskipa, dobra, niech leci sobie autoskip cały czas, bo tak naprawdę, dobra, mamy pumpkin farmera, kolejny farmer, tutaj kolejny farmer i teraz możemy zrobić jednego farmera na maksa, myślę. I mamy 11 wave, potrzebujemy na pewno też na fulla ulepszonego Spider TV-ka, bo jeżeli on nie będzie na maksa, to wiecie, to później nas dojedzie ten UFO Toilet. Zresztą nawet potrzebujemy, wiecie co? Wydaje mi się, że Tytana byśmy potrzebowali, chociaż czy Tytan teraz postawiony będzie dobry? Czy lepiej najpierw ogarnąć na maksa tutaj naszego, wiecie, naszego telewizorka, no bo to jednak by było też dobre. I teraz myślę, właśnie tutaj dajmy też ulepszonko na kolejnego Pumpkin Farmera. I myślę, że będzie spoko, dobra. Mamy? Mamy. No i tak, tutaj mamy porobione, tutaj za 300. W tym momencie ulepszyłbym naszego Spidera, bo troszkę już tutaj te farmy są ulepszone. Co prawda nie jakoś niesamowicie, ale potrzebujemy, żeby, patrzcie, Giant Glasses Toilet już troszkę długo się tutaj trzyma, jak taki Spider TV go bije. Co prawda bardzo dużo będzie miał tutaj, bardzo duży obszar, więc myślę, że takiego UFO Toileta Spiderek rozwali. Ja będę chciał i tak bardziej pójść w Tytanów, ale Tytanów dam później. Na początku chciałbym rozwalić tego UFO Toileta, no a na niego będzie potrzebny naprawdę przepotężny kaliber. Będzie potrzebny tutaj ogromny właśnie Spider TV w dobry, taki no przepotężny Spider TV, no nic innego, naprawdę. Tutaj nic innego nie zrobimy. Tu dajmy za 300, dajmy za 600 ulepszonko. Lecą jakieś piły, no niestety te piły będą bardzo tutaj, bardzo nas bardzo wkurzały. Ale myślę, że i tak damy radę, czekajcie, jakbym dał tutaj w sumie... Czy ten Spider TV po nich pójdzie? Ej gościu, dawaj tu, dawaj, dawaj, bij te piły. Bo zaraz będzie problem się okaże, patrzcie, normalnie zamiast te piły bić to gdzieś leci. Okej, dajmy może teraz tak, kolejne upgrade'y na maksa. I to by było bardzo spoko, bo myślę, że patrzcie, tutaj bardzo dużo kasy teraz wpadnie. Mamy 16 wave i w tym momencie robimy pierwszego tytana. Ja tego tytana bym dał gdzieś tutaj, tylko czy ja go wstawię, bo tutaj mamy aktualnie... Czekajcie, no powiem wam, dobra, wstawmy go tak, no niech będzie w ten sposób tutaj sobie siedzi. Czy Spider TV poleci za Airplane Toilet, bo jak nie poleci, to będzie lipa. I to jest właśnie to, że on często nie leci za tym, co trzeba. Patrzcie, stoi tam, zamiast bić tego airplane. Dawaj, dawaj go, dawaj, dosmaż go, dosmaż. Bo on będzie naprawdę problemem. Jeżeli by tam nam przeszedł dalej, to byśmy mieli przerobane, mówiąc krótko. Więc tutaj naprawdę trzeba ładnie to zrobić. Kamera Repair Drone już postawimy, żeby sobie ten dron, że tak powiem, powoli łapał te procenty. Bo on jak złapie procenty, to później łatwiej nam będzie, wiecie, żeby po prostu Żeby te procenciki sobie wyłapał właśnie i żeby ładnie leczył, bo on tutaj, patrzcie, nabija procenty i później te procenty zużywa na odstunowanie, że tak powiem. I teraz myślę, czy ulepszyć Spider TV-ka, czy ulepszyć może naszego Tytana. Tytana na czwarty to byłoby już dobre ulepszenie, tylko że lepiej chyba TV-ka, bo TV taki na maksa co 0,2 sekundy to jest naprawdę szybkie bicie, nie? Moim zdaniem najlepiej by było tutaj właśnie TV-ka ulepszyć. Dobra, i w tym momencie mamy przepotężnego TV-ka, mamy Pumpkin Farmerów na piąty poziom, powinienem jeszcze kolejnych tutaj ulepszyć, zanim przyjdzie UFO, ale UFO już teraz przyjdzie chyba, wiecie? Właśnie UFO przyjdzie już teraz, więc muszę być gotowy, muszę odpalić sobie tutaj Tytana. No myślę, że przejdziemy, no bo mamy naprawdę potężne postacie. Gdybym nie miał tutaj Spider TV-ka, nie miał tego mityka Upgraded kamery, to byłoby ciężko, ale właśnie jeszcze nie przeszedłem na żadnym nagraniu właśnie Graveyarda. No miałem mega problemy, więc postanowiłem, że dobra, odpalamy moją największą moc, największe tutaj postacie i nie obchodzi mnie to, muszę to przejść, bo po prostu no nie da się, widzowie, tak żyć, jak nie mogę, nie wiem, nie przechodzę do nowej mapy. No jak to tak? Merezik bez nowej mapy. No wiecie, totalnie nie przejdę i jak to wygląda w ogóle? Dobra, czy ja tego Pumpkin Farmera w końcu ulepszę? Dobra. I teraz, widzowie, tak, mamy Spider TV-ka, UFO Toilet tutaj leci, dostaniemy bardzo dużo kasy, Spider TV go i tak rozwali, więc w sumie w tym momencie możemy tak naprawdę ulepszyć Tytana. Moim zdaniem najlepiej będzie ulepszyć Tytana, żeby ten Tytan nawalał już rdzeniem. On wtedy będzie miał tutaj na maksymalnym poziomie ten rdzeń na pewno tu. Troszkę za blisko go dałem tej drogi. Będzie miał też tutaj rdzeń, także i tak spoko. Tylko mówię, troszkę go i tak krzywo jakoś ustawiłem. Claw Toilet się zbagował, idealnie dla nas, widzowie. Bardzo, bardzo dobra wiadomość. Jak widzicie, stoi nad Pumpkin Farmerem i nawet się nie ruszy. Dosłownie nawala tego Pumpkin Farmera. O, dobra, ruszył się, ale teraz mamy, słuchajcie, naszego Tytana, który tutaj smaży. Phantom Toilet, musimy uważać, bo w tym momencie, widzowie, w nowym update'cie Phantom Toilet przeskakują. Patrzcie, one tak idą i nagle przeskakują tak o kilka kroków, nie? Patrzcie, o, i on może tak po prostu, o, przenosi się. Także one tak migają i się przenoszą. Trzeba naprawdę uważać na fantomy, bo one tutaj teraz są bardzo, bardzo takie, nie wiem, agresywne bym powiedział, chyba dobre słowo. Są naprawdę agresywne, patrzcie, przeskakują i naprawdę męczą tutaj totalnie. Czy ja będę w stanie ulepszyć tych Pumpkin Farmerów? Jak najbardziej. To właśnie chcę zrobić, bo teraz, słuchajcie, mamy na maksa farmy. Na czwarty poziom najlepiej, już na piąty nawet nie ulepszam scientistów, bo to nie będzie miało sensu. I teraz robimy, widzowie, na maksa Tytana kamerę i chciałbym zrobić ten nasz plan, czyli tutaj postawić Spider TV-ka, nawet bardziej tutaj, bo mu się wtedy rozejdzie. Okej, postawmy go tutaj, ulepszmy Tytana na maksa i patrzcie, w tym momencie robimy tego naszego TV-ka. Patrzcie, jaki zasięg. Tutaj dookoła ma zasięg na całą tą linię. Tutaj na całą linię będzie miał zasięg. Jakby tego było mało, jeszcze tutaj będzie sobie mógł nawet przejść na wyższym poziomie, bo jak dobrze na to patrzę i pamiętam, to będziemy mieli tutaj tak, będzie jeszcze powiększone. No to naprawdę powiem wam, że to już wygląda No mega grubo, wygląda naprawdę przepotężnie. Także dwa takie Spider TV-ki i reszta w Tytanów, myślę, pójdziemy. Jak pójdziemy w Tytanów, to już będzie naprawdę super wyglądało. Mamy wszystkie farby zrobione, zresztą zaraz będziemy musieli te farby usuwać, bo nie będzie miejsca na postawienie Tytana. Dlatego Spider TV, no tak wiecie, lepiej zrobić tego Tytana. Tytan naprawdę później bardzo oddają, tam wiecie, spowalnia, bije mega dużo, da mega daleko i tak dalej. No bardzo, bardzo się opłaca po prostu. Nie wiem, dlaczego nie mogę go tutaj postawić. Dobra, postawmy tutaj, no trudno, nie mogę tam, no to mniej więcej damy go sobie tutaj. Pewnie ci scientiści mi tutaj przeszkadzają. Troszkę źle zrobiłem. Mogłem scientistę dać tutaj, na rogu, i drugiego tutaj nawet, albo gdzieś jednego tam dalej, nawet można by było dać i wtedy by to wyglądało o wiele, wiele lepiej. Chciałbym też, widzowie, właśnie zagrać tego Graveyarda na tym challenge'u z naukowcami, ale to zobaczycie może jeszcze dzisiaj ten odcinek, jeżeli zostawicie dużo łapek w górę i subów pod tym kanałem, widzowie, pod tym kanałem, pod tym filmem, no to myślę, że coś się pojawi, na pewno coś się pojawi. Teraz się zastanawiam, czy ciągle lecieć na autoskipie, czy jednak troszkę przystopować. Na pewno jakbym leciał na autoskipie, to bardzo szybko to przejdę, nawet powinienem, skoro gram tak OP postaciami, no bo Spider TV jest OP, co prawda jest już bardziej dostępny, bo jest go nawet 1600 chyba, więc tutaj naprawdę jest tego dużo. No zamiast Spider TV-ka, jak nie macie Spider TV-ka, to możecie grać na przykład inżyniera. Inżyniera, Scientist TV Mana może, ale to chyba aż tak nie odda, ale jeżeli granie, no to bardziej właśnie inżynier i myślę, że inżynier to wam bardzo, bardzo odda. Inżynier jest przepotężny, no jakby tu nie patrzeć. Jeżeli chodzi o inżyniera, no to wysyła te jednostki po 50 tysięcy HP, które jeszcze biją 2000 tam na sekundę, coś takiego. Więc no nie dość, że obijają, to przyjmują po 50 tysięcy HP, więc takie, wiecie, jak porespi się ich dużo, no macie mega fajnie, ładnie to zrobione, nawet nie musicie się przejmować. Ogólnie te Spider TV-ki to gdzie są? Jeden tutaj, to są dwa tutaj, czy ja? A tak, dwa tutaj są, dobra. No tak się zastanawiałem, jednego nie widziałem, mówię, gdzie ten jeden, nie? On się po prostu zlepił z tym tutaj. To wyglądało, jakby był tylko jeden Spider TV, także dziwnie tak troszkę. Dobra, zróbmy kolejnego tutaj ziomka, tylko tak, teraz ulepszmy na maksa drona. Dron ulepszony na maksa, co prawda lipa, że mamy tutaj tych scientistów, bo oni będą mi zabierali procenty, jak będą dostawali stuny scientiści, no to będzie lipa. Ale dobra, dajmy może go tutaj jakoś. Wiecie co, to może być też dobre. Bo tak sobie myślę, że tutaj na rogu też będzie ładnie smażył, także chyba okej, tylko właśnie za niedługo usuwamy scientistów tutaj. Jeżeli będzie mi brakowało miejsca, pewnie już zaraz będzie. No czekajcie, ile mamy? Mamy dwóch spiderów, trzech tutaj kamera, tytanów, czyli mamy piątkę, tutaj mamy czwórkę. Myślę, że tak, że po tym kolejnym już trzeba będzie sobie usunąć jakiegoś zioma, także bardzo spoko. Nie wiem, czy nawet nie ulepszę, chociaż już teraz ulepszać. Teraz chyba by się nie Dobra, dwóch ulepszę, wiecie? Dwóch ulepszę, może mi to odda. No się zwróci się ta kasa jakoś w trakcie. Na razie lecimy na autoskipie, jak widzicie, bez problemu tutaj wszystko nam idzie. No mamy chyba Pumpkin Farmerów na piątkę, prawda? Bo już nawet nie pamiętam. Przeklikam go, czekajcie.
Halo, ja chcę go zobaczyć, co jest? To ciągle są zestunowani, nie da się, dobra widzowie, nie, ja nie będę czekał. Masakra, nie da się zobaczyć po prostu. Phantom Toilet, oczywiście widzowie, jak będziemy mieli taką piątkę tytanów, no to tak naprawdę już wygraliśmy, no bo nie oszukujmy się, piątka tytanów to jest tak przepotężne combo, nawet już trójka, patrzcie. Tego Strider Rocket Toilet, jakiś mutant, nieważne co tu się dzieje i tak dostają na łeb. Mogę też dać oczywiście TV-ka jednego, gdzieś nawet tutaj on by był, a już mam za dużo, widzicie, więc w tym momencie będę za niedługo usuwał, to źle policzyłem w ogóle, okej, typowo. Będę musiał usunąć i usunę pewnie stąd, żeby ten kamera Repair Drone nie tracił na stuny na tych Pumpkin Farmerach, bo to naprawdę akurat jest słabe. Więc tutaj no czekamy i zaraz sobie ustawiamy. Myślę, że za chwilkę sobie tutaj usuniemy, tylko jeszcze poczekamy, bo tak naprawdę patrzcie, no dostajemy 500 z tego, więc fajnie by było poczekać. Okej, i zobaczymy, jak to tutaj będzie wyglądało. Dobra, usuwamy już i w tym momencie robimy kolejnego tytana i myślę, że tego kolejnego tytana to zrobimy sobie gdzieś tutaj, wiecie? To co tak daleko go muszę dać? Dziwne trochę. Myślałem, że jakoś bliżej będzie on tak daleko, że masakra. Dobra, ale jakby dron i tak go obejmuje. Zamiast drona, widzowie, możecie też grać medyka, oczywiście. Pamiętajcie o tym, że nie musicie grać tego samego. Zamiast Spider TV-ka możecie grać inżyniera, który jest bardziej dostępny. Na pewno większość z was go ma, bo jeżeli chodzi o takiego Spider TV-ka, no to ciężko. Ale no na pewno też już bardziej się da, bo jest więcej. Ale i tak, inżynier łatwiej dostępny. Tak samo zamiast kamera Repair Drone, medyka bierzecie i elo. Ja myślę, że tutaj nawet się troszkę zatrzymamy, bo przy takim autoskipowaniu może być za chwilę taki potężny problem. I wiecie, będzie zaraz tak, że po prostu nie nadążę z tymi Skibidi. Chociaż chyba, nie, czekajcie, na 41 powinno się zatrzymać, bo 41 to jest taki moment, w którym naprawdę, no przepotężne jednostki idą od Skibidi, nie? Także trzeba wtedy uważać. Poza tym już teraz nie mam kamera Repair Drona naładowanego, więc jakby, wiecie, on nie nadąża z tym odstunowywaniem i mogę mieć problem, dlatego jak najbardziej powinienem teraz się troszkę przystopować, żeby dron się naładował. Ja wam to zawsze mówiłem, jeżeli drona macie na 0, no to musicie poczekać, żeby się naładował, czyli nie dajecie kolejnych szybko wave'ów i patrzcie, teraz bardzo dużo G-menów leci, także poczekajmy, bo to naprawdę może być dla nas problematyczne i później, wiecie, będę płakał, że o, dlaczego ja to zrobiłem, nie, mogłem poczekać. Dobra, weźmy tego Pumpkin Farmera, żeby jak najmniej mi tutaj przeszkadzali. Dajmy jeszcze jednego TV-ka, myślę, że to będzie naprawdę okej. Taki TV, widzowie, no powinno być naprawdę spoko. Dajemy go na maksa, skipujemy nawet dalej. W tym momencie kamera Repair Drone ma 60%. O, troszkę tutaj stunów wleciało, to już odstunowuję. Także bardzo ładnie to idzie. Octo Rocket Launcher Toilet rozwalony. Dual Rocket, no powiem wam, że tutaj mają dużo tych stunów. Dlatego tak też tutaj nasz dron został wykończony, ale myślę, że to i tak nic im nie da. Damy sobie radę. No troszkę G-Manów leci, to tutaj może być mały problem. No ale słuchajcie, dajmy sobie może kolejnego tutaj.
Kolejnego tytana. I tak myślę, czy go dać tutaj. Mógłbym dać go tutaj, bo tak naprawdę byłby też bardziej do tyłu, więc dajmy go może. I on tutaj będzie smażył z tyłu tym rdzeniem. Myślę, że też spoko, jak najbardziej. No powinno być ok, nie? Dajmy kolejnego wave'a, nie ma co tutaj tak bardziej czekać. Raczej wydaje mi się, że teraz możemy już skipować w nieskończoność, chociaż w sumie ten kamera Reaper Drone, no może się ogarnie. Dobra, ale możemy, myślę, że i tak możemy w nieskończoność. Mimo tych stunów mamy mniej farm, więc tak naprawdę, wiecie, już te stuny nie będą leciały w te farmy, to odstunowywanie, więc nie będę tak tracił, będzie tylko w te jednostki, które biją, więc będzie bardzo tutaj, no tak wiecie, jak to powiedzieć, no opłacalnie. Mamy 15 minut, myślę, że w 20 minut zrobimy tą mapę, myślę, że się uda, także widzicie, no kiedyś opłacało się Spider TV-ka zdobyć, bo jego cena rośnie, jest go więcej, więc wiecie, jest łatwiej go kupić, ale no cena i tak podrosła z tego co wiem, więc najlepiej było po prostu jak najbardziej lecieć w tego Spider TV-ka. Ja to zrobiłem, jak widzicie, bardzo mi się to opłaciło. Tutaj dostajemy 500, no to usuwamy tego ziomka. Dostaniemy tutaj tak 500, tutaj mamy kolejne. O, i Massive Buzzsaw Owen, dobra. To w tym momencie, widzowie, ja bym przystopował, bo ten kolega jest naprawdę grubiutki. To może być problematyczne. Czekajcie, czy jak postawię tutaj... No, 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 dawaj, dawaj. A, nie mogę, widzowie, mam problem. Dobra, dobra, dawaj. Dobra, postawiony. I lecimy dalej. No ten Massive Buzzsaw Owen będzie naprawdę, widzowie, przepotężny, ale wydaje mi się, że ten Skeleton Toilet, jeszcze Scientist leci. Dobra, myślę, że tutaj troszkę poczekamy. Phantom nam tutaj próbuje uciec. Mamy 100% na dronie. Okej, to wygląda dobrze. Dajmy może jeszcze tak i zróbmy szybko ulepszonko na tego Tytana. Okej, na trzeci poziom, zaraz będzie czwarty, uwaga. Czwarty już będzie bardzo okej, bo piąty to będzie rdzeń. Bardzo ładnie tutaj sobie radzą tytani. Mamy drona, który ma 60%, okej, więc wygląda to naprawdę niesamowicie dobrze. Soldier Rocket Toilet, tutaj mamy Skeletona, widzowie, gryzie, gryzie chłop. Widzicie, jest czaszka i normalnie to jest tak, że on gryzie. Mamy 100%, ale jego ugryzienie i tak działa tak, że po prostu mamy stuna i nic nie da się zrobić, z tego co wiem. Mamy też Toxic Mutant Toilet, widzowie, po raz pierwszy widzimy nowego Toxic Mutanta. Zobaczcie, idzie gościu, normalnie. Mamy toksycznego mutanta po raz pierwszy w tej grze. Ciekawie, bo wiecie, jakby to jest nowa dodana postać, właśnie ten Toxic Mutant. Dlatego mi się bardzo tutaj podoba, że się pojawił. Czy jak dam kolejnego skipa, no już mam drona na wykończeniu, <laughs> nie ukrywam, no jest lipa, ale dobra, raczej damy radę. Mamy kolejny rdzeń, no myślę, że z rdzeniem damy sobie tutaj radę na luzie. Czekamy jeszcze na tego wave'a, bo tutaj troszkę tego dużo idzie, więc ja wolałbym lekko się uspokoić, żebym dostał więcej tego drona, 35%, dobra, bo później jest problem, że mam tych stunów tyle, że naprawdę no nie da się nic zrobić, nie? Jest tego po prostu za dużo i zaczynają się takie przepotężne problemy. Mamy tego Massive Buzzsawa, no on tutaj raczej za dużo nie zrobi. Ten tu Toxic Mutant był fajny, ten z Fedorką, ten gangsta ziomek, fajny, fajny bardzo.
Designowo super Skibidibi. I widzicie, zobaczyliśmy też nowego Skibidi Toilet właśnie w tym odcinasie, w którym sobie pokonuję mapkę. Wiadomo, to nie jest taki ala poradnik, znaczy no poradnik trochę jest, ale wiadomo, nie każdy ma Spider TV-ka, co nie? Dlatego mówię, możecie używać, myślę, inżyniera i inżynier też by wam bardzo fajnie oddał moim zdaniem. Naprawdę, to by było też bardzo przepotężne, jeżeli byście wzięli inżyniera. Lecą teraz Jetpack Police Toilet. Mamy tutaj tego flyinga. Ja wiecie, mógłbym to na autoskipie pewnie wygrać, ale boję się trochę, że wiecie, tutaj sobie odwalę coś i będzie lipa. Lepiej poczekać. 80% drona, wygląda to ok. Tutaj mamy te latające Octoracket. Dobra, ten jest mega irytujący. Flashlight. Kolejny flashlight. To te flashlighty też są bardzo takie, jakby to powiedzieć, bardzo je czuć. To na pewno, bardzo je czuć. Leci też nowy chyba Military Rocket Launcher Toilet. On jest chyba nowy? Chyba tak, chociaż nie wiem. Znaczy nie nowy w tym update'cie, ale w poprzednim. Może już głupoty gadam, że nowy, ale no nie wiem. Dobra, czekajcie, zrobimy sobie ostatniego jeszcze skipa. Myślę, że tak, robimy skipa, usuwamy tego naukowca i myślę, że dajemy tutaj TV-ka, który będzie po prostu ulepszony na maksa, jeżeli nam się uda oczywiście. Ale na razie wygląda to bardzo dobrze, więc TV plus Tytani plus tutaj, słuchajcie, ten dron i wygrana w kieszeni. Chyba że inżynier plus Tytani plus dron, no i plus farmy, nie? Też tak można zagrać. Pamiętajcie, żeby nigdy nie skipować do wave'a 50, tylko po prostu sobie poczekać. I teraz możemy wszystkie farmy na 50 usunąć. Ja już ich nie mam tak naprawdę dużo. I tak naprawdę... O nie, no ten glitch zdążył tutaj się zakręcić, gościu. Zostaw to, zostaw to. Muszę to usunąć, widzowie. I szybko stawiamy wszystko, co mamy oczywiście, bo będzie leciał Pumpkin. Nie wiem, czy damy mu radę. Zobaczymy, bo tak naprawdę... No nie, no dobra, stunują go ciągle, widzowie. No nie wytrzymam. Dobra, udało się. I teraz tak, czy Spider TV, czy Tytan? Myślę, że Tytan. Czekajcie, jak go postawię, tak, to będzie dobre, będziemy mieli ulepszenie. A nie, brakuje nam trochę, nie wierzę. Chyba że dostaniemy z jakiegoś tutaj. Tak, jeszcze go zdążymy ulepszyć. Będziemy mieli na 8. poziom. Myślę, że bardzo spoko. Dobra, widzowie, najważniejszy moment, w tym momencie nawet już biją tutaj Tytani, właśnie tego Pumpkina troszkę go obili. Tak samo TV-ki cały czas smażą, także myślę, że będziemy tutaj w domku, nie? Myślę, że się uda. 20 minut nawet się troszkę przedłużyło właśnie przez to takie czekanie, nie? Że ja się tutaj bałem autoskipować. Można było autoskipować nawet całą mapę i na 49 się zatrzymać, zabić wszystkich, wiecie, rozwalić te skibidibi, no i wtedy dopiero skipować na... Znaczy samo się odpali, 50 się odpali, wave i siemano. Dobra, mamy samego mutanta Pumpkina i myślę, że totalnie to wygrywamy, bo mamy pełno tutaj tytanów. Patrzcie, tego rdzenia, który zesmaży tego mutanta, będzie naprawdę dużo. On teraz wchodzi, no i jest smażony. Także myślę, że tutaj TV-ki, które go smażą, dodatkowo to, że on się zatrzymuje, patrzcie, cały czas tutaj próbuje bić. My mamy drona, także mamy tutaj totalnie wywalone. Możemy też dać Spider TV-ka takiego zwykłego, który nie będzie zbyt dobry, ale możemy zmaksymalizować obrażenia, widzowie, na totalny już po prostu poziom niesamowity.
Okej, coś tutaj. O, jeszcze dostaliśmy ulepszonko, widzicie? I Mutant Pumpkin Toilet normalnie, nawet nie muszę przestawiać tych TV-ków tam stamtąd. Też mogę zrobić tak, o, proszę bardzo, że ulepszę tego i wtedy będę miał tak o, i mogę jeszcze tutaj postawić, ale jak widzicie, już bez problemu ten mutant pada, także widzowie, oficjalnie przeszedłem nową mapkę Graveyard. Jest to oczywiście podobna mapka do Pumpkin Path. Dzięki za obejrzenie, macie tutaj, widzowie, taki fajny odcineczek, myślę. Siemano.